Dzień dobry, assalamu alaikum, witam Was serdecznie w kolejny piątek. W zeszłym tygodniu obiecałam dzisiaj poruszyć tak ważny temat, jakim jest to, że każde dziecko rodzi się w innej rodzinie. Każde dziecko jest inne. Wydaje się to truizmem, wydaje się, że każdy o tym wie. Jednak często spotykam się z sytuacjami, w których ktoś mówi: ja to naprawdę źle radzę sobie z upałem. Po prostu upał jest dla mnie nie do przeżycia. A mój brat kocha taką pogodę. Nie wiem, niby z jednej matki, jednego ojca, a zupełnie różni. Ja zupełnie nie rozumiem mojej siostry. Jesteśmy rodzeństwem. Mamy tych samych rodziców, a jej zachowanie, ja nie jestem tego w stanie pojąć. Jakie ona ma wartości? Mam dwoje dzieci, kocham je tak samo. Każdy z nich jest inny. Każdy z nich jest inny, a wydaje się, że traktowałam je zawsze porówni, zawsze ustalałam te same zasady dla obojga dzieci, a widać, że różnią się od siebie. Nie wiem, z czego to wynika. I wiele, wiele innych przykładów mogłabym tu przytaczać, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Więc każde dziecko rodzi się w innej rodzinie. Kiedy rodzi się pierwsze dziecko, rodzice często uczą się swoich roli rodzicielskich, testują swoje role rodzicielskie na tym dziecku. Pierwsze dziecko to taka śliwka roboczywka z jednej strony, a z drugiej strony wielki eksperyment rodzinny. Rodzina uczy się tego, jak być rodziną, jak być razem, jak być małżeństwem z dzieckiem. Rodzice czasami wtedy oddają się lekturze różnych poradników, książek, pytają o porady. I tak wygląda życie z pierwszym dzieckiem. Kiedy pojawia się dziecko kolejne, rodzicom już wydaje się, że coś wiedzą. Coś wiedzą, mają jakąś wiedzę na temat rodzicielstwa, mają jakąś wiedzę na temat dzieci. Już albo w ogóle nie czytają, albo w ogóle nie pytają innych, bo przecież już mają dziecko i wiedzą, jak to być jest rodzicem, wiedzą, jak uspać dziecko, jak dziecko nakarmić, jak z dzieckiem się bawić, co dziecko w określonym wieku powinno już umieć. I czasami zdarza się, że to drugie dziecko okazuje się zupełnie inne niż to pierwsze. Dodatkowo rodzic już nigdy nie jest tym samym rodzicem, którym był kilka lat wcześniej. Nawet jeżeli istnieje mała różnica wieku między dziećmi, nawet w przypadku dzieci rok po roku, to rodzic jest już starszy o ten rok, starszy o ten rok doświadczenia w byciu rodzicem, byciu rodzicem jednego dziecka.
Więc już nawet kiedy mówi o tym, że będzie traktował swoje drugie dziecko tak samo, identycznie jak to pierwsze, to nie jest możliwe. Nie jest to możliwe, ponieważ my się zmieniamy, czas płynie i wszystko, czego doświadczymy, zmienia nas. I tak jak możemy być sprawiedliwi wobec dzieci, możemy kochać je porówno, możemy dawać im tyle miłości, ile one potrzebują, to nigdy nie będziemy traktować ich tak samo. Bo nawet bliźniaki, nawet bliźniaki czasami będą miały inne potrzeby. Czasami mówi się o tym, że kiedy pojawiają się bliźnięta, szczególnie te jednojajowe, to rodzice chcą wprowadzić taki synchron, czyli drzemki o tej samej porze, posiłki o tej samej porze, no i czasami się to udaje. No a czasami przychodzi wiek, w którym to się rozmywa, w którym dziecko chce pokazać swoją indywidualność, pokazać, że ono jest nieco inne, że ma nieco inne potrzeby. I na przekór rodzicom ten synchron zaburza. No i właśnie na przykładzie tych bliźniaków, nawet jednojajowe bliźniaki potrzebują tego indywidualnego podejścia. Więc pamiętajmy, tak jak każdy jest inny, każdy jest wyjątkowy, tak każde dziecko jest inne, jest wyjątkowe, ma wyjątkowe swoje własne potrzeby i warto je słuchać od najmłodszych lat i pokazywać mu, że jest ważne, wartościowe i że je kochamy. I myślę, że jest jeszcze jedna rzecz, yy, którą warto zawsze mówić naszemu dziecku, że może czuć się bezpieczne i że my, rodzice, zawsze będziemy po jego stronie. Życzę Wam tego, żebyście zawsze potrafili dostrzegać to dobro w Waszych dzieciach i tą indywidualność Waszych dzieci i żebyście mieli taką łatwość w rozpoznawaniu i zaspokajaniu potrzeb Waszych dzieci. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już w przyszłym tygodniu.